Deszcz bębnił o szyby starego mieszkania na krakowskim Kazimierzu tak mocno, że Michał obudził się nagle, z poczuciem, iż coś jest nie tak. Sięgnął ręką obok siebie, pościel była zimna. Kuba zniknął. W środku nocy, bez słowa pożegnania, bez walizki, tylko mała kartka na poduszce. Przepraszam. Jedno słowo, napisane drżącą ręką, które rozdarło serce Michała na pół. Wstał, nogi mu drżały. Pokój wyglądał jak zawsze, ich wspólny chaos książek, płyt winylowych, kubków po kawie, ale już nie był ich. Kuba odszedł, zostawiając pustkę większą niż całe to małe mieszkanie. Michał usiadł na podłodze, kartkę ściskał w dłoni, aż papier się pogniótł. Jak to możliwe? Jeszcze wczoraj wieczorem śmiali się do łez przy filmie, Kuba całował go w czoło, szepcząc, że kocha bardziej niż kiedykolwiek. Michał poznał Kubę dwa lata wcześniej, na koncercie w warszawskim klubie nad Wisłą. Kuba stał samotnie przy barze, wysoki, z ciemnymi włosami opadającymi na oczy, uśmiech miał nieśmiały, ale szczery. Michał, wtedy świeżo po bolesnym rozstaniu, nie szukał nikogo, ale coś w spojrzeniu Kuby przyciągnęło go jak magnes. Zagadał pierwszy, lubisz ten zespół? Kuba spojrzał na niego, zarumienił się lekko i odparł, tak, ale bardziej lubię, jak ktoś obok śpiewa fałszywie. Od tamtej chwili byli nierozłączni. Przeprowadzili się razem do Krakowa, bo Kuba dostał pracę w teatrze jako oświetleniowiec. Michał projektował grafiki dla lokalnych firm, pracował zdalnie. Żyli skromnie, ale szczęśliwie, spacery po plantach, wieczory przy winie, rozmowy do świtu o marzeniach. Kuba zawsze mówił, że Michał jest jego bezpieczną przystanią, że przy nim czuje się wreszcie sobą. Ale ostatnio coś się zmieniło. Kuba stał się cichy, unikał wzroku, późno wracał z prób. Michał pytał, ale Kuba zbywał, tylko zmęczenie. Teraz, w tej pustce, Michał zaczął szukać wskazówek. Przejrzał telefon Kuby, zostawił go na ładowarce. Brak wiadomości, brak połączeń. Tylko jedna notatka w kalendarzu, spotkanie z ojcem, Warszawa. Ojciec Kuby. Ten temat był tabu. Kuba pochodził z małego miasteczka pod Lublinem, konserwatywnej rodziny. Nigdy nie powiedział rodzicom o sobie, o nich. Boję się, że stracę ich na zawsze, wyznał kiedyś Michałowi ze łzami w oczach. Michał poczuł chłód w piersi. Czy to dlatego? Czy ojciec dowiedział się czegoś? Zadzwonił do wspólnych znajomych, nikt nie widział Kuby. Do teatru, nie przyszedł dziś do pracy. W końcu, z desperacją, spakował plecak i kupił bilet na pociąg do Warszawy. Musiał go znaleźć. To jedno słowo, przepraszam, nie mogło być końcem.
Pociąg sunął przez zaśnieżone pola Mazowsza. Michał patrzył w okno, wspomnienia wracały falami. Pierwszy wspólny wyjazd nad Bałtyk, gdy Kuba biegł po plaży, śmiejąc się głośno, wolny. Ich pierwsza kłótnia o głupotę, o to, kto zapomniał kupić mleko, i szybkie pogodzenie w uścisku. Kuba był jego światem. Bez niego wszystko traciło sens. W Warszawie wysiadł na dworcu centralnym, deszcz wciąż padał. Poszedł prosto do starego mieszkania Kuby na Pradze, gdzie czasem zostawiał rzeczy. Drzwi otworzyła sąsiadka, starsza pani. Kuba? Był wczoraj wieczorem, pakował się szybko, wyglądał na przestraszonego. Powiedział, że wyjeżdża na dłużej. Michał poczuł, jak ziemia osuwa mu się pod nogami. Dokąd? Dlaczego uciekł właśnie ode mnie? Michał spędził noc w tanim hostelu na Starym Mieście, nie zmrużył oka. Rano zadzwonił do matki Kuby, jedyny kontakt, jaki miał. Kobieta odebrała z wahaniem. Michał? Kuba? Wrócił do domu na jeden dzień, ale już pojechał dalej. Nie chciał powiedzieć dokąd. Był taki smutny, płakał nawet. Michał zapytał ojca. Milczenie. Ojciec. Miał z nim poważną rozmowę. O życiu, o przyszłości. Kuba powiedział, że musi wszystko przemyśleć sam. To bolało jak nóż. Ojciec zmusił go do wyboru? Między rodziną a miłością? Michał znał ten strach, sam wychował się w katolickiej rodzinie z Podkarpacia, coming out kosztował go lata terapii i zerwane kontakty z częścią krewnych. Ale Kuba zawsze mówił, że z nim jest silniejszy. Postanowił jechać do tego małego miasteczka, Lubartowa. Pociąg regionalny, potem autobus. Zima pokrywała wszystko białym puchem, ale w sercu Michała panowała burza. Po południu stanął przed blokiem, gdzie mieszkała rodzina Kuby. Zapukał. Drzwi otworzył ojciec, wysoki, surowy mężczyzna z siwą brodą. Spojrzał na Michała z nieufnością. Kim pan jest? Michał zebrał odwagę, przyjacielem Kuby. Martwię się o niego. Wie pan, gdzie jest? Ojciec zmrużył oczy. Przyjacielem? Tym specjalnym? Słowo specjalnym zabrzmiało jak oskarżenie. Michał skinął głową. Ojciec westchnął ciężko. Usiądźmy. W salonie, przy herbacie, opowiedział. Dowiedział się od kuzyna, że Kuba żyje w grzechu w Krakowie. Wezwał go, rozmawiali godzinami. Powiedziałem mu, że to choroba, że musi się leczyć, wrócić na właściwą drogę. Że jeśli nie, nie jest moim synem. Kuba płakał, błagał o zrozumienie, ale ojciec był nieugięty. Odszedł wieczorem, powiedział, że przeprasza wszystkich.
Michał poczuł gniew i żal. To pana syn kocha. Miłość nie jest grzechem. Ojciec pokręcił głową. Dla mnie jest. Michał wyszedł, trzaskając drzwiami. Na ulicy zadzwonił jego telefon, nieznany numer. Odebrał drżącym głosem. Michał? To ja. Głos Kuby, cichy, zmęczony. Gdzie jesteś? Krzyknął Michał ze łzami. W Gdańsku. Potrzebuję czasu. Ojciec zranił mnie głęboko. Boję się, że masz rację, ale też boję się stracić rodzinę. Uciekłeś ode mnie bez słowa. Myślałem, że to koniec. Przepraszam. Nie chciałem cię ranić. Kocham cię, ale jestem zagubiony. Rozmawiali długo. Kuba wynajął pokój nad morzem, chciał pobyć sam. Michał błagał, by wrócił. Nie mogę bez ciebie. Kuba obiecał pomyśleć. Michał wrócił do Krakowa, ale nie mógł usiedzieć. Po tygodniu spakował się i pojechał do Gdańska. Zima nad Bałtykiem była surowa, morze szalało. Znalazł Kubę na plaży w Brzeźnie, siedział na ławce, patrzył w fale. Podszedł powoli. Kuba odwrócił się, oczy czerwone od płaczu. Przyjechałeś. Nie dam ci uciec przede mną. Usiedli obok. Kuba opowiedział wszystko, presję rodziny, wstyd, strach przed odrzuceniem. Myślałem, że jeśli odejdę, będziesz wolny od tego bagna. Michał wziął jego dłoń. Jesteśmy w tym razem. Twoja rodzina musi to zaakceptować albo nie. Ale ja cię nie oddam. Siedzieli tak godzinami, wiatr wył wokół. W końcu Kuba przytulił się do niego. Zostańmy tu na trochę. Razem. Wynajęli mały apartament w Oliwie, blisko parku. Gdańsk stał się ich azyłem, spacery po starówce, kawa w kawiarniach nad Motławą, wieczory przy kominku. Kuba powoli się otwierał. Opowiadał o dzieciństwie, o ukrywania się, o modlitwach, by to przeszło. Michał słuchał, trzymając go za rękę. Zadzwoniła matka Kuby. Synku, ojciec żałuje. Chcę porozmawiać. Kuba drżał. Nie jestem gotowy. Ale Michał zachęcał, musimy stawić temu czoła, jeśli chcemy przyszłości. Postanowili wrócić do Lubartowa na weekend. Podróż samochodem, napięcie rosło. Ojciec czekał w domu, twarz kamienna. Matka płakała. Usiedli przy stole.
Ojciec zaczął, synu, myliłem się. Kuzyn opowiedział mi o was. Źle? Ale potem przeczytałem, porozmawiałem z księdzem, nawet z psychologiem. To nie choroba. Po prostu. Inne. Głos mu się łamał. Boję się o ciebie, o to, co ludzie powiedzą. Ale bardziej boję się cię stracić. Kuba zapłakał. Tato, kocham Michała. To nie wybór, to ja. Ojciec podszedł, niepewnie objął syna. Przepraszam. Spróbuję zrozumieć. Nie było idealnie, rozmowy były trudne, łzy płynęły. Ale to początek. Matka ugościła Michała jak syna, piekła ciasto. Wrócili do Krakowa silniejsi. Kuba wrócił do teatru, Michał do pracy. Ale cień pozostał, Kuba czasem milczał, wspominał ucieczkę. Pewnego wieczoru, na rynku głównym, pod sukiennicami, Michał uklęknął. Kuba, wyjdź za mnie. Nie uciekniesz już nigdy. Kuba uśmiechnął się przez łzy. Tak? Na zawsze. Przygotowania do ślubu, cywilnego, w urzędzie na Kazimierzu. Zaprosili bliskich, rodzina Kuby powoli się oswajała. Ojciec nawet przyjechał pomóc. Ale drama wróciła. Dawny przyjaciel Kuby z miasteczka, Bartek, napisał wiadomość. Wszyscy tu gadają. Nie przyjeżdżaj, bo będzie źle. Plotki się rozeszły. Kuba wpadł w panikę. A jeśli mają rację? Jeśli nas zranią? Michał uspokajał, nie jesteśmy sami. Mamy siebie, przyjaciół. Ślub odbył się wiosną, w ogrodzie botanicznym. Kuba w eleganckim garniturze, Michał też. Przysięgi, proste, szczere. Obiecuję być przy tobie w dobrych i złych chwilach, nigdy nie uciekać. Ojciec Kuby wygłosił toast, głos drżał, jestem dumny z mojego syna i jego męża. Ale po ślubie, anonimowe listy, groźby. Kuba bał się wychodzić. Michał zgłosił na policję. Postanowili wyjechać na miesiąc miodowy do Zakopanego. Góry, cisza. Tam Kuba odnalazł spokój. Dziękuję, że mnie znalazłeś tamtej nocy. Rok później życie w Krakowie kwitło. Kuba awansował w teatrze, Michał otworzył własną agencję. Rodzina Kuby odwiedzała regularnie. Ale przeszłość wróciła. Bartek przyjechał, pijany, krzyczał pod oknami obelgi. Sąsiedzi wezwali policję. Kuba załamał się. Może powinniśmy wyjechać z Polski?
Michał, nie. Walczymy tu, o nasze miejsce. Dołączyli do grupy wsparcia L G B T w Krakowie. Tam poznali podobne historie, ucieczki, rekonciliacje, walka. Kuba napisał list do ojca o strachu. Ojciec przyjechał, skonfrontował Bartka osobiście. To mój syn. Dotkniesz go, masz ze mną do czynienia. Społeczność miasteczka powoli się zmieniała. Kuba i Michał zorganizowali spotkanie, coming out dla dalszej rodziny. Nie wszyscy przyjęli, ale większość tak. Pięć lat później adoptowali psa, planowali dziecko przez surogację za granicą. Życie pełne, podróże po Polsce, od Tatr po Mazury. Pewnej nocy, rocznica ucieczki, Kuba napisał nową kartkę. Dziękuję, że nie pozwoliłeś mi odejść. Kocham cię bardziej niż słowa. Michał uśmiechnął się. Jedno słowo zmieniło wszystko. Ale nasze słowa budują przyszłość. Siedzieli na balkonie, patrząc na Wawel. Miłość zwyciężyła, mimo bólu, strachu, dramatu. W sercu Polski, w ich sercach, znaleźli dom. Ich historia inspirowała innych. Kuba zaczął prowadzić warsztaty w teatrze o akceptacji. Koniec nie był bajkowy, ale prawdziwy. Silniejsi, razem. Na zawsze.